Ale druga rzecz, to zajmowałem się biologią, biochemią i w, w tym cyklu rozprawa- za, zaoferowałem dla medycyny nowe podejście do kwasowości. Kwasowość jako taka, bezpośrednio równowaga wcale nie istnieje. To jest pomyłka równowagi jonowej, bo my mamy jon hydrogeniowy, hydroksylowy, które nie istnieją w sobie tylko w jednej milionowej cząstce. To jest to, co Jan Chrzciciel chrzcił. Dlaczego chrzcił wodą? Bo w wodzie zaznują się dwie doskonałe cząstki. Doskonałość taka, która ona trwa, że doskonałość dostajecie w ziemi, na ziemi, a doskonałość tą w duchu to przyjdzie po mnie Jezus Chrystus. I teraz my mówimy, poszukujemy w duchu, ale my mówimy, ja teraz mogę powiedzieć, jak doskonała rzecz jest w tym, że ta cząstka, bo mówią, świat, ziemia istniała. Była, może było nie, ale zaistniała wówczas dopiero, kiedy powstała woda. Tak samo mówimy, jeśli ktoś mnie, tak samo mnie kiedyś zarzucili. Ja faktycznie można powiedzieć, jeśli ty mówisz, że Boga nie ma, to znaczy, że Bóg nie stworzył sobie takich osoby, które by mogły stwierdzić istnienie Jego. Jeśli my mówimy, że woda była po to potrzebna, żeby zaistniało stworzenie. Ale teraz mamy bardzo ciekawą rzecz. Mamy stworzony, a zrodzony. Zrodzony z tak małych komórek i on idzie w pęczkach swojego przeznaczenia. I znowuż jest iskierką tylko tego w, w globalnym naszym świecie, w, w tym, co istnieje. I teraz my w tym, gdzie my się znajdujemy. I to znowuż jest bardzo ważne. I teraz mówię, sama siła naszego wejścia. Mówimy, jak wejść? No bo ciągle mówimy, przemijanie jest i, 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 i z tego przemijania. A dla mnie jest, że mówimy przy tym wieczny odpoczynek raczy im dać Pan. Nie mogę się zgodzić. My chcemy wieczne wejście w działanie, Panie Jezu Chryste, przyjmij to, a jeszcze mocniej przyjmij, Panie Boże, boś Ty przesłał swojego Syna do... Ale mówimy, jak tą duchowość naszą przy naszym mizernym życiu. My musimy się wycofać. Ja przepraszam. Powiedz pan, masz jak imię?
Słucham?
Imię, imię.
Jestem Michał.
Jak?
Michał.
Edward. No to trzymaj się.
Bardzo dziękuję.
Michała mam i Edwarda.
Jeszcze na do widzenia panu zdjęcie zrobię.
Ja, ja bym sobie, ale przy okazji, wszystkiego dobrego.
Szczęśliwej podróży.